Gdzie mi się ta ruda zgubiła? Już mamy biegać sobie dzisiaj po Ślęży, a jej nie ma. A, siedzi w krzakach. Co tam się dzieje?
Gdzie?
Ja cię szukam, a ty co tu w krzakach robisz?
Chowam się przed tobą, żeby się nie znalazł.
To rozgrzewka w krzakach?
No tyle będzie to, co ja będę.
No, dzisiaj ambitny plan. Jesteśmy na... Gdzie my jesteśmy? To jest pod Wieżycą Przełęcz, przy, przy, to jest dom turysty pod Wieżycą, czy jakoś tam, ludzie się chillują, sobie siedzą.
Pod Wieżycą jesteś. Schronisko. A my idziemy się zmęczyć.
My jak zasłużymy, to wtedy też później posiedzimy, a na razie trzeba zasłużyć. Dobra, to co?
Tylko czekaj, w którą stronę to ten?
No tu lecimy. Tu. Tu. A wrócimy sobie stąd. No to dobra. No to... No to ciach, start.
Ready, start.
No i lecimy sobie. Dzisiaj plan następujący.
Ty nie mów nic o planach, bo się jeszcze zestra i tyle będzie.
Biegniemy sobie trasą półmaratonu ślężańskiego, ale on domyślnie ma dwadzieścia trzy kilometry.
Dobra?
A my sobie stawiamy za dzisiejszy cel co? Między piętnaście a dwadzieścia trzy z tej trasy.
No zobaczymy.
Zobacz, zobaczymy, jak będzie szło.
Zobaczymy. Czy będzie szło? Czy będzie stało?
Na pewno mniej niż piętnaście nie. Między piętnaście a dwadzieścia trzy. Co z tego wyjdzie, się zobaczy.
Nie wiem.
Truchtamy sobie. Na razie jest delikatnie pod górę. Jeszcze zmęczenia nie ma, to się fajnie biegnie. No.
Mów za siebie. <laughs>
Ja sobie dzisiejszy trening traktuję jako,
Rozruch.
jako rozruch przed zbliżającym się Jedlińskim Festiwalem Biegowym, który już niedługo. Za ile? Za dwa tygodnie? Chyba za dwa tygodnie.
Drodzy widzowie, pytacie mnie w listach, czemu ta ruda nie startuje w zawodach? No właśnie trzeba ją jakoś przekonać.
A po co? A po co to komu?
Biega po tych górach jak kozica, co widać na załączonym obrazku.
A kto was będzie kamerować?
Tak. Biega jak kozica, a sama nie chce nigdzie wystartować w zawodach. Trzeba wymyślić jakiś sposób, żeby ją zmotywować. Muszę ją chyba zapisać bez jej wiedzy i postawić ją przed faktem dokonanym.
Tak. Zabiłam.
Jakąś dyszkę po górach można by było. Hopsasa przez wodę.
W wodzie, po co przez wodę? Będziemy prosto, nie?
Tak, lecimy prosto. No i zaczynamy troszeczkę większy podbieg.
Tętno sto pięćdziesiąt. Okrążenia trzy, dziesięć.
Tutaj będzie trochę kamieniście. No ale na Ślęży zawsze tak jest. Tutaj zaraz chyba będzie takie miejsce, gdzie właśnie będziemy już skręcać na szczyt. Ale nie wiem, czy to tu. Tak właśnie myślałem, że to <laughs> zejście z kursu, bo nie pamiętałem właśnie przed chwilą tych studzienek. Także zagadałem się, że będzie miejsce, że trzeba skręcić, a sam je przegapiłem.
A to są gdzie te głazy.
E, tutaj będzie...
No zaraz idziemy, bo, bo jak to już wchodzić w dół, jak widzę, że będziemy szli pod górę.
Tak, tylko że to jest szlak. On chyba jest jakiś żółty, czy jakiś tam, nie? Jest? Dobra, znaleźliśmy. To jest niebieski szlak, nie żółty, jak myślałem. No, także do szczytu mamy takie coś. Tutaj sobie spróbujemy coś podbiec, ale, ale za chwilę i raczej dużo nie podbiegniemy, bo tu będzie stromo.
Ale za moment.
A sobie przejdziemy.
Bardzo kamieniście, nie?
No, nie ma lekko. Jest tu dosyć stromo, ale sobie podchodzimy leciutko. Coś sobie podbiegniemy.
No to troszeczkę próbować chociaż parę metrów.
Docieramy na Ślężę. Jesteśmy na górze. A. O, i dzisiaj niedziela. Ładny dzień. No to wiadomo. Mnóstwo ludzi. No co, chcesz do góry zobaczyć, czy nie?
Nie wiem, po co przyszłam.
Co, siadamy przy tym?
Mamy? Nie, bo tu cień.
Przy starożytnej rzeźbie kultowej. Gdzie siadamy?
Nie wiem, bo ja nie to tylko na chwilę i lecimy.
No dawaj!
Ale jaka tu ławeczka.
Ławeczka. No i teraz wejdziemy po schodach w dół. Tam na schodach uważaj, bo stromo będzie. Uważaj.
Gdzie no?
Dobry.
Dobra. Tutaj będzie jakaś lekka wspinaczka, jak pamiętam. Uff. Tutaj taki fajny odcinek. Fajny zbieg. Teraz tak trochę będzie. Uwaga na kamienie wystające. To takie najprzyjemniejsze elementy tego półmaratonu są. Nie, tam. Zgubiliśmy drogę.
A bo tyle tych kamieni to leży.
Wracamy. Tam jest szlak, już widzę. No, na wprost. No.
O, trochę z górki. Sobie trochę trasę skróciliśmy.
Bo tam dużo ludzi na tej tetrostradzie.
Sobie górę okrążymy tą dro- drogą.
Tu fajnie puściutko, a tam tłumy, nie?
Tak. O, a tu Radunia. Góra Radunia. Ty, tam też kiedyś na bieganie pojedziemy, co?
Może?
Wiaterek chłodny wieje. Dobra pogoda na bieganie dzisiaj. Nie za ciepło.
Nie za zimno.
Biegną dwa cienie. Jeden chudy, drugi gruby.
Moja gruba dupa.
O.
W dół czy w górę?
W dół.
O,
Fajny zbieg. Tutaj trochę z górki będzie, pod górkę zresztą też. Chyba tam przy końcu, przy wieżycy. Ale tu się błotnisto zrobiło.
ale tu w tej okolicy tego źródełka to zawsze tak było.
No, wylewają te źródełka i jest błotko.
Niezależnie kiedy to nie wiem.
Ale my się nie poddajemy. Takie przeszkody nas nie zatrzymują.
Biegniemy, a nie idziemy.
No to biegniemy. Ruda mi już uciekła. Ostatni kilometr nam został. Ostatni kilometr i będziemy jedli zupkę. Ciekawe, jaka zupa będzie. Mysza, jaką zupę jesz? Pomidorową? No to zostało nam osiemset metrów do zupy.
No i jesteśmy. Jesteśmy na mecie naszej dzisiejszej wycieczki biegowej. piętnaście kilometrów. No to czas na zupkę. Kalafiorowa i pomidorowa. To co? Pojedzone, piwko wypite, piąteczka, piąteczka i jedziemy.